Dzień dobry. Tak. Śmiało. Razem ze zwierzątkiem. Proszę mi go pokazać. Czuję to. Jest najeżony strasznie. Od zawsze taki był. Rozumiem. Jak był mały, to spadł z bardzo wysokiej gałęzi. Dlatego teraz jest cały czas zestresowany. To może być PTSD. Proszę powiedzieć mi, jak się wabi jeż. Jerzy. Kto by pomyślał? Był już zabierany do psychologa, ale to nie pomogło. Dobrze. Ja go tutaj zrelaksuję. Spróbujemy go jakoś odjeżyć. Ale nie obiecuję, że się uda. No, udało się. Proszę spojrzeć od razu, jaki zadowolony. Jeż został odjeżony. Już do końca życia. Nigdy się niczym nie zestresuje. Nie ma za co. Do widzenia. Dzień dobry. Okej, proszę mi oddać kapibara. Jaki jest problem? Nie umie otworzyć oczu. A to co się stało? Aha. Pani dziecko skleiło jej kropelką dla żartu oczy. No to bardzo niedobrze. Kiedy to się wydarzyło? 2 dni temu. No to już zdążyło zaschnąć. Tutaj jest problem już bardzo poważny. I spróbujemy coś z tym zdziałać. Jakoś wodą możemy to nawilżyć. Może ten klej popuści.
Tak samo poczynimy z drugiej strony. Nie da rady, próbuję na każdy sposób jej te oczy rozewrzeć, ale bardzo mocno trzyma. To chyba nie była kropelka kropelki, tylko pół tubki kropelki musiało zostać wyciśnięte na oczy kapibary, prawda? No tak przypuszczałem. Nie wiem, co możemy zrobić. Wykorzystam w tym celu profesjonalny przyrząd. Proszę poczekać. Muszę się tutaj wwiercić. Udało się, dokonał się cud. Proszę spojrzeć. Kapibara ma oczy otwarte. No tak, to jest wasza kapibara. A co, że niby podmieniłem? Nie no, to nie jest borsuk, to jest kapibara. Dokładnie taka sama, jaką państwo tutaj przynieśli. Tylko z tego całego stresu troszkę się jej zmienił kolor upierzenia, ale to jest tymczasowe. Za chwilę powróci do normy. Najważniejsze jest to, proszę nie czepiać się szczegółów. Najważniejsze jest to, że ma oczy znowu szeroko otwarte. Gotowa do działania. To jest wasza kapibara. Proszę, oddaję. Nie ma za co, naprawdę. To ja się cieszę, że mogę pomóc. Do widzenia. Dzień dobry. Tak, tak. Dobrze. Ale proszę pokazać. No i jaki jest problem? Okej. Czyli boli ją trąba i cały czas płacze. Od kiedy tak się dzieje? A podawali państwo jakieś leki przeciwbólowe?
Okej. A czy ona się jakoś skaleczyła w tę trąbę? Czy ktoś nadepnął jej na nią? Czy doszło do jakiegoś wypadku? Wypadek samochodowy był. Okej. I uderzyła trąbą. Kiedy to było? A, od wczoraj się męczy. I objawy się nasilają. No widać, że jest taka bardzo niepocieszona. Robi taki side eye. I jest no smutna nasza słonica. No, zdrowa trąba jest luźna, zwisająca. Tutaj ta trąba jest taka powykrzywiona, taka usztywniona. Chociaż ja myślę, że to jest jednak bardziej problem psychologiczny. Tak, to jest trauma. I ta trauma zostaje w ciele. I ta trauma została w tej trąbie. Myślę, że tutaj trzeba będzie zapisać ją na jakieś masaże fizjoterapeutyczne. Starosłowiański masaż trąby u naszego polecanego fizjoterapeuty dwie przecznice dalej powinien pomóc. Albo akupunktura trąby też pomaga. Albo masaż uderzeniowo-dynamiczny trąby. To znaczy, no ja sam się szkolę w tego typu masażach, lecz nie jest to jednak dziedzina główna mojej specjalizacji, ale mogę coś tutaj popróbować. Dobrze. Mogę spróbować. Mam tu taki specjalny olejek do masażu i mogę taki prowizoryczny masaż wykonać. Tylko no to będzie jedynie taka wstępna procedura, ale jednak na takie regularne masaże trzeba będzie słonicę zapisać. Tak 10 masaży by się przydało. Tak, bo to nie jest sprawa na jeden raz. To był poważny wypadek, z tego co Państwo mówią. I tutaj nie ma żartów. Dobra, już ten olejek tutaj zaaplikujemy na trąbę. Tak. Parę kropel powinno wystarczyć, żeby trąba się nawilżyła, natłuściła. To wmasuję w tę trąbę. I teraz możemy wykonać masaż uderzeniowo-dynamiczny. Może być to nieco bolesne, Ale nie tak bolesne jak sam wypadek. No niestety musimy tutaj zadziałać nieco stanowczo. Więc jeśli słonica będzie płakać, będzie krzyczeć, proszę mi to wybaczyć, ale niestety to są działania niezbędne dla naprawy tej trąby. Dobrze, jedziemy. No, na sam początek to powinno pomóc. No ale jak mówiłem, trzeba zapisać się na masaże. Tak. Tadeusz Woźniak, ulica Sraczkowata 25/8C. No dosłownie tutaj 5 minut drogi stąd. On to zrobi tak, jak należy. Do widzenia. Dzień dobry. Dobrze, proszę. Spokojnie. Pies agresywny jest, ja wiem. Agresywny. Nie lubi obcych ludzi. Zaraz go oswoimy. Spokojnie. Spokojnie, jest spokojnie, przestań. Oswój się, oswój się. Nie ma kakańca. No, powinien mieć. No, troszkę się robi nieprzyjemnie. Jest, przestań. Stop, stop, serio. No, udało się go oswoić. Jaki jest problem z nim? Chodzi o tę agresję? Nie, no to jaki jest problem? Okej. Rozumiem. Czyli ma schizofrenię. Widzi rzeczy, których nie ma. Może dlatego mnie zaatakował, bo zobaczył coś, czego nie powinien zobaczyć. Okej. Rozumiem, że taka psychoza maniakalna z jego strony to jest. Faktycznie widać po oczach, że są takie duże, przestraszone, takie odklejone trochę od rzeczywistości. No państwo wiecie co, no nie wiem, co mogę w tej sytuacji zrobić. Wydaje mi się, że w tym wypadku trzeba go posłać do szpitala psychiatrycznego dla zwierząt. Bo ja w tej sytuacji raczej nic nie zrobię. Można mu podać jakieś leki. Ale no na wiele się to nie zda.
Bo jak to już jest takie poważne stadium, to raczej tutaj tylko zakład psychiatryczny, niestety. Tak. Ja tutaj nie mogę nic zrobić. Proszę go wziąć. Jeszcze coś? No to sayonara. Ciężki dzień. No to co?